Nagrywam.
Dzisiaj podejmuję wyzwanie, widziałem na jednym z kanałów Facebooka bodajże Cross and Fit, jak chłopak podciągnął się 36 razy, taką trochę oszukaną techniką, ale idea jest taka, żeby się podciągnąć całe ciało i brodą przekroczyć linię drążka. A to, w jaki sposób to robi, no to zależy tylko i wyłącznie nam na tym, żeby podciągnąć ciało, przekroczyć tą linię brody z drążkiem. Nie przywiązujemy wagi zupełnie do opuszczania. Musimy oszczędzać siłę mięśni, a zależy nam tylko i wyłącznie na podciąganiu, w tym czasie robimy wydech. No i dzisiaj zobaczymy, czy się zbliży do jego wyniku. Pierwsza próba.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Masakra! Jak ile jeszcze? 30, 31.
Koniec, no niestety nie udało się, następnym razem będzie lepiej.
I to ma być mój trener.